Sprawdź, czy zdasz egzamin ósmoklasisty z matematyki. Przygotowałam dla Ciebie quiz 5 zadań z typowych dla egzaminu tematów. Cześć, ja jestem Angelika i uczę ósmoklasistów, jak zdawać egzamin z matematyki na najwyższym poziomie. Zatem zaczynamy. Zobacz, w tym zadaniu wykazujesz się wiedzą z potęg. Mamy trzy podstawowe działania na potęgach. Kiedy musimy pomnożyć, podzielić potęgi o tej samej podstawie lub podnieść do potęgi potęgę. I teraz zobacz, która z podanych niżej liczb nie jest równa 3 do 15. W podpunkcie A mamy 3 i tutaj nie mamy nic w wykładniku, więc możemy sobie dopisać jedynkę. Tam, gdzie nie ma nic, tam możemy zawsze dopisać jedynkę. Razy 3 do 14. Jeśli mamy mnożenie potęg o tych samych podstawach, to wykładniki dodajemy, czyli mamy 3 do potęgi 15. To jest w podpunkcie A. Podpunkt B, znowu mnożenie potęg o tych samych podstawach. Więc znowu wykładniki dodajemy. 3 do 9 razy 3 do 6, dodajemy dziewiątkę i szóstkę i otrzymujemy 3 do 15. W podpunkcie C najpierw musimy dziewiątkę zamienić jako 3 do którejś potęgi. 9 to jest 3 do potęgi drugiej, więc 3 do potęgi 17 przepisujemy, dziewiątkę zamieniamy na 3 do potęgi drugiej i teraz jeśli mamy te same podstawy i mamy dzielenie, to wykładniki odejmujemy, czyli mamy 3 także do potęgi 15. W podpunkcie D mamy potęgę potęgi, czyli jeśli wykładniki oddziela nawias, to te wykładniki mnożymy, czyli tutaj mamy 3 do potęgi 5 razy 3 to jest 15. I w podpunkcie E musimy najpierw dziewiątkę zamienić jako 3 do potęgi drugiej, czyli 9 zamieniamy jako 3 do potęgi drugiej, bierzemy w nawias i jeszcze musimy przepisać tą piętnastkę. Przepisujemy podzielić na 3 i zobacz, tu mamy potęgę potęgi, czyli mnożymy wykładniki. Mamy 3 do potęgi, 2 razy 15 to jest 30. Podzielić na 3, tu w wykładniku nic nie mamy, więc dopisujemy jedynkę i teraz mamy dzielenie potęg o tych samych podstawach, więc odejmujemy wykładniki, mamy 3 do potęgi 29. Zatem w podpunkcie E liczba nie jest równa 3 do potęgi 15 i to jest prawidłowa odpowiedź. Drugie zagadnienie, które może znaleźć się na egzaminie ósmoklasisty, to obliczenia z ułamkami zwykłymi. I tutaj przypomnimy sobie, jak dodajemy i odejmujemy ułamki. Pamiętaj o sprowadzeniu do tych samych podstaw. Wartość wyrażenia i tutaj zobacz, mamy siódemkę i piątkę w mianowniku. Wspólny mianownik to jest 35, więc zapisujemy sobie 35. Żeby z siódemki zrobić 35, musieliśmy pomnożyć przez 5, więc licznik też mnożymy przez 5. 3 razy 5 to jest 15.
Żeby z piątki zrobić 35, pomnożyliśmy razy 7, więc tą trójkę też mnożymy razy 7, to nam daje 21. I teraz jeśli mamy wspólną podstawę, to możemy dodać liczniki. 15 plus 21 to jest 36. No i teraz wyłączamy całości. Ile razy 35 mieści się w 36? Mieści się raz i zostaje reszty 1 35. Zatem wartość wyrażenia jest liczbą większą od jedynki. I teraz odejmujemy i zobacz, tutaj wystarczy przepisać sprowadzone do wspólnego mianownika ułamki, bo liczby są takie same. I teraz będziemy odejmować. Oczywiście mianownik przepisujemy i odejmujemy 15 odjąć 21. I teraz, jeśli masz problem z tym odejmowaniem, ile to jest 15 odjąć 21, to pomyśl sobie o tym działaniu jak o temperaturze. Pomyśl sobie, że na termometrze masz 15 stopni i temperatura spada o 21 stopni, ponieważ mamy minus 21, to temperatura spada. Ile mamy teraz stopni? Na naszym termometrze mamy minus 6 stopni. Zatem tutaj otrzymujemy minus 6 i wartość wyrażenia jest liczbą ujemną. Kolejne zagadnienie, które możesz spotkać na egzaminie ósmoklasisty, to jest trójkąt równoboczny i tu musisz pamiętać dwa wzory. Pierwszy na pole trójkąta równobocznego, a drugi na wysokość trójkąta równobocznego. I właśnie teraz przypomnimy sobie w zadaniu wzór na wysokość trójkąta równobocznego. To jest h równa się a pierwiastek z 3 na 2. H to jest wysokość, a a to jest długość boku trójkąta równobocznego. Mamy zadanie. Dany jest trójkąt równoboczny ABC o boku długości 10 cm. W tym trójkącie poprowadzono wysokość CD. Jeśli masz zadanie z kontekstem geometrycznym, to musisz sobie narysować rysunek pomocniczy. To często dużo nam daje w zadaniu. Teraz mamy ABC, to są nasze wierzchołki i poprowadzono wysokość CD, czyli prowadzimy sobie wysokość CD. I teraz zobacz, mamy bok długości 10, czyli tu mamy 10, tu mamy 10 i tu mamy 10 cm. Skoro mamy trójkąt równoboczny, to tutaj ta wysokość dzieli nam podstawę na te same odcinki, czyli tutaj będziemy mieć po 5. W naszym zadaniu mamy policzyć obwód trójkąta ADC, czyli obwód tego trójkąta. Żeby go policzyć, brakuje nam wysokości tego trójkąta, którą możemy właśnie policzyć z tego wzoru. Skoro znamy bok A, to wystarczy podstawić dziesiątkę pod wzór, czyli H równa się, pod A podstawiamy 10 pierwiastków z 3 na 2.
Możemy dwójkę i dziesiątkę skrócić. Skracamy przez 2, w liczniku zostaje 5, czyli nasza wysokość to jest 5 pierwiastków z 3. I skoro mamy policzyć obwód, to dodajemy wszystkie boki tego trójkąta, czyli obwód równa się 10 plus 5 plus 5 pierwiastków z 3. I teraz pamiętaj, jeśli dodajesz do siebie liczby, czyli 10 i 5, ale mamy jeszcze liczbę z pierwiastkiem, to te liczby możesz dodać między sobą, a liczbę z pierwiastkiem zostawiasz. Czyli tutaj mamy 15 plus 5 pierwiastków z 3, czyli prawidłowa odpowiedź to odpowiedź D. Kolejne zagadnienie, które możecie spotkać na egzaminie ósmoklasisty, to obliczenie wyrażenia. I teraz zobacz, tutaj mamy mnożenie nawiasów. Jeśli nie mamy niewidoczne działanie, to na pewno tam jest mnożenie. I teraz tutaj musisz szczególnie zwrócić uwagę na znaki. Pamiętaj, że każda liczba ma z przodu doklejony znak. Czyli tutaj mamy 2a, tutaj mamy 3b na plusie, tutaj mamy 3b i tutaj mamy minus 2a, czyli mamy liczbę ujemną. I teraz jeśli mamy dwa nawiasy, to każdy wyraz mnożymy przez każdy. Czyli możemy sobie to zaznaczyć strzałkami. I teraz zobacz. 2a razy 3b, 2 razy 3 to jest 6 i przepisujemy literki AB. Dalej mamy 2a razy minus 2a, czyli zobacz, liczba dodatnia razy ujemna daje ujemną. I teraz 2 razy 2 to jest 4, a a razy a to jest a do kwadratu. Teraz mnożymy 3b na plusie i 3 razy 3b też dodatnie, czyli mamy plus 3 razy 3 daje nam 9, b razy b to jest b do kwadratu. No i na końcu mnożymy 3b razy minus 2a i liczba dodatnia razy liczba ujemna to jest liczba ujemna, 3 razy 2 to jest 6 i mamy ab. No i teraz musimy redukować wyrazy podobne. Pamiętaj, żeby tutaj też sobie podkreślić liczbę ze znakiem, która stoi przed nią. Pamiętaj, że każde wyrażenie ma z przodu doklejony znak. Czyli jeśli z przodu mamy plus, to liczba jest dodatnia, jeśli mamy minus, to liczba jest ujemna. I zobacz, tutaj mamy 6ab minus 4a do kwadratu plus 9b do kwadratu minus 6ab. Mamy wyrazy podobne 6ab minus 6ab, które redukują nam się do zera. No i pozostaje nam minus 4a do kwadratu plus 9b do kwadratu. Możemy te wyrazy zamienić. Zatem prawidłowa odpowiedź to odpowiedź C.
Kolejna rzecz, która może spotkać Cię na egzaminie ósmoklasisty, to oczywiście potęgi. Zobacz, Marta przygotowała dwa żetony takie, że suma liczb zapisanych na obu stronach każdego żetonu jest równa 0. Widok jednej ze stron tych żetonów przedstawiono poniżej. Zobacz, ile wynosi wartość na pierwszym żetonie. Skoro minus nie jest w nawiasie, to znaczy, że przepisujemy go. Czyli minus 5 do kwadratu, minus przepisujemy, 5 do kwadratu to jest 25, czyli na pierwszym żetonie mamy minus 25. Na drugim żetonie minus jest w nawiasie, ale minus do potęgi trzeciej to znaczy, że mamy 3 minusy, a 3 minusy pozostają nam minus, bo nieparzysta liczba minusów zostawia nam zawsze minus. Wyobraź sobie, że masz 3 zapałki. Dwie zapałki nakładasz na siebie, one dają plus, ale zostaje trzecia bez pary. Stąd mamy minus, czyli minus 2 do potęgi trzeciej, wynik jest ujemny, 2 do potęgi trzeciej to jest 2 razy 2 razy 2. 2 razy 2 to jest 4 i jeszcze razy 2 to jest 8, czyli na drugim żetonie mamy minus 8. I teraz zobacz, jakie liczby znajdują się na niewidocznych stronach tych żetonów, skoro wiemy, że suma liczb zapisanych na obu stronach każdego żetonu jest równa 0. Czyli zobacz, jeśli na pierwszym żetonie na jednej stronie mamy minus 25, to ile musi być na drugiej stronie, żeby wyszło 0? Musi być 25 na plusie. Czyli na drugiej stronie tego żetonu mamy 25. Skoro na pierwszej stronie tego żetonu mamy minus 8, to ile musi być, żeby po dodaniu dało nam 0? Musi być 8, bo minus 8 plus 8 daje nam 0. I teraz wybieramy właściwą odpowiedź, czyli odpowiedź D. Daj znać w komentarzu, ile zadań udało Ci się rozwiązać prawidłowo samodzielnie. Subskrybuj, żeby nie przegapić codziennej dawki matematycznej wiedzy.